Cześć, witajcie. Dzisiaj wam przedstawię modyfikację o nazwie Radar Bro. Zapraszam was do oglądania. Tak jak po nazwie możecie się domyślać, modyfikacja dodaje nam radar, tak jak widzicie teraz w moim y, rogu ekranu. Ym, na tym radarze są wszystkie skrzynie, wszystkie moby pokazane. Warto też dodać, że mm, pokazuje wszystkie itemy, które są położone na ziemi, czyli na przykład weźmiemy sobie tutaj, położymy o tak, o takie coś, takie i może takie. O, i zobaczcie. Tu słabo widać, bo tu wszystkie moby teraz pokazane są, ale tak naprawdę to to jest, tylko to słabo widać po prostu. Gdy naciśniemy literkę R, ym, pojawią nam się opcje tego radaru. Yy, teraz wam pokrótce opiszę te opcje. Jeśli klikniemy w Edit Radar Icons, yy, możemy tutaj ustalić, jakie, yy, jakie moby mają nam się pokazywać. Czyli na przykład ustawimy, że klipery nam się mają nie pokazywać. Zobaczcie, z mapy mi wszystkie klipery znikają i pojawiają się. Manage Allies Enemies pozwala nam na dodanie swoich wrogów lub sojuszników. Ym, Enemy to jest wróg, a ally to jest mm, przyjaciel, tak jakby. Dodamy sobie enemy, czyli mm, wroga. I tutaj mamy frajera jakiegoś. Znaczy tak go nazwałem oczywiście, no i tu jego jest skin. Ale dodamy sobie na przykład mój skin, czyli Rockman. To się przydaje na, na multiplayera. Jak widzicie, teraz mamy Rockmana i moją buźkę tutaj. To się przydaje to na multiplayera, na przykład jak sobie gdzieś gramy, jak ktoś nas zabije, to będziemy wiedzieli, że to wróg, zaznaczamy sobie go i mamy. No i alias tak samo się dodaje, czyli przyjaciel, no i przyjaciela nick, czyli na przykład mm, Cytrus sto, bo to mój prawdziwy przyjaciel, tak? No i mamy Cytrus sto. Jeśli klikniemy w, op- w opcję Manage Waypoints, będziemy mogli um, ustalić waypointa y, w jakieś miejsce, gdzie się znajdujemy, na przykład w tym miejscu akurat. Czyli wpiszemy tu na przykład nazwę tego waypointa, czyli miejsce, <laughs> jakie wpisałem, miejsce y, spawnu, spawnu. No i tutaj koordynaty. Standardowo one ustalają się na takich, jakich jesteśmy, ale możemy sobie oczywiście je przestawić. I done. No i tutaj, jak widzicie, na naszym radarze mało teraz widać, bo zasłaniają te moby, ale na naszym radarze teraz pojawił się taki iksik i tam jest podpisany on miejsce spawnu. No i tutaj możemy sobie włączać lub wyłączać. No i teraz taka bardziej poważna rzecz, czyli G U I Settings. Tu mamy wszystkie tak jakby opcje tego radaru. Auto Rotate pozwala nam na obrócenie naszego radaru. Koordynaty po prostu pokazuje nam ym, koordynaty na dole tutaj lub ukrywa. Terrain pokazuje nam teren, coś w stylu Rei's Minimap. Reposition Radar możemy po prostu ustalać pozycję naszego radaru, klikając na niego i przesuwając go. Multiplayer Settings, czyli jak gramy na multiplayerze, no to żeby ten radar tam był ustawiony na multiplayera, czyli player names, ok, żeby pojawiały się w, na radarze niki gracza. Color place names, czyli żeby były kolorowe niki graczy. I player skin texture, czyli tekstura gracza po prostu no też pojawia się. Jeśli oczywiście możemy to ym, tak jakby wyłączyć lub włączyć. To tyle z tej modyfikacji. Myślę, że Wam się spodobała. Jeśli tak, nie zapomnij jej ocenić kciukiem w górę, ponieważ bardzo mnie to ucieszy. Tak więc ja Wam już dziękuję za to oglądanie. Trzymajcie się, cześć.